Cześć wszystkim! Zanim pójdziemy wykonać kolejny przepis, chciałam Wam powiedzieć, że w Rzeszowie odbyła się dzisiaj super akcja. Była charytatywna zbiórka na rzecz schroniska Kundelek i w zamian za oddanie elektrośmieci można było uzyskać darmową choinkę. Ja teraz choinkę zostawiam i idziemy wykonać przepis. Jesteśmy już w mojej pracowni. Jak święta, to wiadomo, że nie może zabraknąć sernika. Dajcie znać, czy u Was jest podobnie. Ja wykonam dzisiaj sernik trochę w innej odsłonie. Zrobię go na piernikowym spodzie, a wierzch wykończy krem mocno pomarańczowy. Do dzieła! Zacznijmy od przygotowania ciasta piernikowego. Potrzebujemy 2 szklanki mąki, opakowanie przyprawy do piernika oraz 2 łyżeczki cynamonu, 4 łyżki cukru, 1 jajko oraz pół kostki masła. I to wszystko zarabiamy, aż powstanie nam gładkie ciasto. Oczywiście ciasto możecie również wykonać robotem. Ja jak mam mniejszą ilość, to robię po prostu to ręcznie. Dzięki. A jak tam Wasze przygotowania do świąt? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. U mnie pełną parą, mam sporo zamówień, ale na szczęście udało mi się znaleźć trochę czasu, żeby przygotować dla Was kolejny przepis.
Składniki na ciasto wystarczą Wam na klasyczną blachę prostokątną. Ja sobie podzieliłam ciasto na dwie części i robię sernika po prostu w mniejszej, okrągłej blaszce. Tak rozwałkowane ciasto przekładamy do blaszki i pieczemy w piekarniku nagrzanym do 180 stopni przez około 15 minut. Ciasto w piekarniku, a my teraz przystępujemy do przygotowania masy serowej. Pamiętajcie tylko, że jeśli robicie sernika w klasycznej blaszce prostokątnej, to pomnóżcie wszystkie składniki razy dwa. Co potrzebujemy? Kilo sera. Ja użyłam sera w wiaderku. Pół szklanki cukru pudru. Jeden budyń waniliowy. Pół kostki masła. Ja wcześniej roztopiłam masło i ostudziłam, ponieważ nie może być ciepłe. Skórkę z jednej cytryny. Sok z połowy cytryny oraz 3 żółtka. Białka najlepiej rozbić w misce, ponieważ później będziemy je ubijać na sztywno i dodawać do masy serowej. Białka teraz ubijamy na sztywno. Białka ubite. Teraz mieszamy masę serową. Do gotowej masy serowej przekładamy ubite białka. I mieszamy dosłownie przez chwilę.
Ciasto mamy już gotowe, pięknie pachnie przyprawami korzennymi. I tak do przygotowanego ciasta przykładamy masę serową. Tak przygotowany sernik wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni na godzinę. Sernik już jest gotowy, więc teraz możemy przystąpić do przygotowania kremu z pomarańczy. Na początek musimy zrobić mus z pomarańczy. Potrzebne będą dwie pomarańcze oraz pół szklanki cukru. Na początek ścieramy skórkę z pomarańczy. Następnie wyciskamy sok z pomarańczy. Dodajemy pół szklanki cukru. I teraz to wszystko mieszamy i nastawiamy na małym ogniu na 15 minut. Mój mus jest już gotowy. Przed dodaniem go do kremu należy go ostudzić. Tak powinna wyglądać idealna konsystencja musu. Do misy robota dodajemy 250 g serka mascarpone oraz 330 ml śmietanki 30%. Robot nastawiamy najpierw na małe obroty, następnie zwiększamy obroty i mieszamy krem przez jakieś 3 minuty.
Do kremu dodaję teraz mus z pomarańczy i mieszam wszystko jeszcze przez 30 sekund. Tak przygotowany krem wykładam na sernik i posypuję grubo posiekanymi orzechami włoskimi. Sernik jest już gotowy, ja za moment będę go kroić i pokażę Wam, jak wygląda w środku. Tak prezentuje się sernik. Mam nadzieję, że wykorzystacie przepis. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy Wam się sprawdził. Jest to dla mnie mega motywacja, jeśli zostawicie coś po sobie. I mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku.